Czy wiesz, że obecnie jest procedowana ustawa o zmianie ustawy o Centrum Medycznym Kształcenia Podyplomowego, która rozwiązuje niektóre trudności w środowisku ratowników medycznych? Pierwszą taką trudnością dla młodych ratowników jest to, że nie mają prawa wykonywania zawodu i zgodnie z ustawą o zawodzie ratownika medycznego dzisiaj nie mogą podejmować pracy. I są pracodawcy, którzy przyjmują takich pracowników, ale jest też gro pracodawców, którzy nie przyjmują młodych ratowników medycznych, tych, którzy ukończyli studia w tym roku czy w zeszłym roku, twierdząc, że jest niezbędne prawo wykonywania zawodu. Co ciekawe, Ministerstwo Zdrowia napisało taką interpretację, która mówi o tym, że nie musi być tego prawa wykonywania zawodu, ale kancelarie prawne i prawnicy są innego zdania, także pracodawcy, korzystając z tego, że mogą bezpiecznie się zachować, nie zatrudniają tych młodych ratowników. Ta, ten projekt ustawy, który jest obecnie procedowany, rozwiązuje ten problem i zdejmuje obowiązek posiadania prawa wykonywania zawodu do czasu, aż powstanie samorząd i ten samorząd zacznie wydawać te yy, prawa wykonywania zawodu.